Drugi dzień świąt, niedziela, Strzelce, godzina 13:30. No, piękna, słoneczna pogoda. <laughs> Drugi raz śnieg <laughs> u nas się pojawił, bo pierwszy był 10 grudnia. Latałem na płozach, tam 2 dni. Później przyszła plucha, zdjąłem płozy, założyłem kółka. No, ze 2 dni temu spadło u nas ładnie śniegiem, więc, ale nie chce mi się zakładać płóz. No i jesteśmy z Arkiem w Strzelcach. Tamarek się szykuje. I plan mamy taki, że lecimy sobie na północny wschód, nad no, tor narciarski, stok narciarski w Unisławiu. Z Chełmna przyleci Jarek, także w powietrzu ma być nas trzech. Kto będzie jeszcze, to nie wiem, ale dzisiaj jest taki warun, że może ktoś w ogóle w Unisławiu będzie latał swobodnie na klifie. Zobaczymy. Na razie szykujemy się, jeszcze nie rozkładam skrzydła, jak już Arek będzie gotowy, dopiero wtedy rzucę, no i będziemy lecieć. O, także trzeba było wstać od tego stołu. No ileż można siedzieć i że tak powiem, szamać. No, strzelce żyją, co kawałek ktoś samochodem przyjeżdża, zostawia z pieskami, rodzinami, tam gdzieś ciągają się, widziałem, co nie? O, także my już, my czynnie <laughs> na sportowo będziemy spędzać drugi dzień świąt. O, no dobra, idę zobaczyć, jaka mu Arka. Co nam pan Arek powie?
Pozytywnie.
Pozytywnie.
Trochę w nosie kręci.
Trochę w nosie kręci. Jakby nie było słychać. Paliwo, hektolitry wlane. No, zobaczymy, co tu teraz będzie. A, kurczę, tu jakieś operacje. Operacje robi.
Przygotowania.
Coś musi przygotować. W każdym bądź razie, no jest super warun. Wiaterek do przyjęcia. Tak gdzieś na balkonowym miałem termometrze minus 10.
Także my się zimy nie boimy, my na zimę czekamy i w zimie fruwamy. O. Jak tam święta?
A bardzo dziękuję, cudownie.
Tak?
Mieliśmy fajne święta, bo w Borach Tucholskich, więc było fantastycznie.
Tak. No i wszystkim biało jest, co nie?
No, biało.
No, no, no.
Wymarzone bajeczne, bym powiedziała.
I takich świąt białych to ja już nie pamiętam, kiedy były.
Dawno.
Naprawdę.
Ktoś mówił, że 8 lat temu chyba.
No, no. <laughs> Ja nie pamiętam, ja nie pamiętam. No dobra. Plany mamy takie, że nad Unisław lecimy. Obyśmy wrócili <laughs> tylko, żeby nam silniki nie zamarzły.
Żeby ręce wam nie zmarzły, tego wam życzę.
Człowiek odpalił od szarpaczki, która kiedyś go wkurwiała, ale teraz już jest wszystko w porządku. Zaraz zobaczymy, jaki wiaterek. Moja już też odpalona, tylko wsiąść. No wiaterek taki 2, coś i pół, może 3 chwilami. Nie? Dobra, odsunę się, zrobię mu miejsce. Pan Arek grzeje. Ja ponieważ patrzyłem przed chwileczką na gaźniczek, no to na talerzyku zbiera się lód. To od razu nie będę przeskakiwał przez Wisłę. No, poszedł. No idzie, idzie, dobra. No i teraz gaz. O, pięknie. I już jest w górze. No dobra, teraz idę ja.
O, no i wylądowaliśmy z Arkiem. O, tutaj na naszym startowisku. Kamerka mi zdechła, akumulatorek, jak akurat nad Rafałem byliśmy. Później tutaj jak wylądowałem, <laughs> aparat mi zdechł. Teraz podmieniłem bateryjkę i wszystko w porządku. Jak tam, panie Arku, się leciało? Jak się leciało? Super.
Bardzo dobrze.
<laughs> Kurczę.
Dawno nie latałem.
Także było bardzo przyjemnie, tylko <laughs> zimno.
Zimno. <laughs> No, ale godzinę i jedną minutę byłem w powietrzu, także ty byłeś powiedzmy godzinę 5, co nie?
No.
Akurat mi nad Rafałem skończyła się kamerka, bateria, także nawet nie zdążyłem jego, co nie? Tego aparatu nie chciałem wyciągać, bo mówię, zaraz mi zdechnie. Mówię, sfilmuję, jakbym jeszcze do lądowania. I ja idziesz do lądowania, pach, wyłączyło się, <laughs> kurczę. No i zdążyłem podmienić teraz w tej małej.
No, ale
Grunt, żeśmy się przewietrzyli. Teraz będziemy zaraz herbatki sobie popijać, co nie? Ktoś miał z napisem Hilf. To był chyba reporter, mi się wydaje, skrzydło.
on chyba lądował.
No on tam lądował, może przyjedzie tutaj jeszcze, co nie? W każdym razie żeśmy sobie dzisiaj polatali. Teraz idziemy się raczyć ciepłą herbatką. Pan Arek jest na wszystko przygotowany.
To zaraz zrobimy ciepłą atmosferę.
Grzejnik nawet mamy. Ciepłą atmosferę. <laughs> Ale fajnie.
Od śmigła!
O, śmigła! Patrz, płomień, płomień widzę.
Jest!
Jest? Ciepełko. <laughs> Jak robisz remont gdzieś w chałupie, kurczę, to sobie grzejesz, tak?
Nie, to na święta, jak byliśmy w leśniczówce teraz, to troszeczkę chcieliśmy nagrzać jedno pomieszczenie.
Aha. <laughs> Żeby nie zamarznąć. <laughs> Ale super, takie przenośne. Zresztą ty masz tutaj pakę taką, że możesz, kurczę, wszystko. Tu mamy ciepełko. O, super. Super.
Kiełbachy robi.
Już kiełbaskę można nakryć, faktycznie. Nie? Ciepełko. Ten, ale super.
A, można się ugrzać.
<laughs>
Trochę ręce.
Ale to trzeba mieć pomysł, kurczę.
A ja rano jak rozgrzewam go, to włączam go na dwójkę, robię obieg, nie?
Aha, włączasz sobie ten? No. I masz ciepełko, 10 minutek i masz ciepełko w samochodzie, kurczę.
No i wszystko rozmarzę.
No dobra, składamy skrzydło, bo kurczę nam zmokną. Śnieg zawieziemy do domu. O, po drodze żeśmy wracali nad Wisłą, żeśmy spotkali Wieśka, tak?
Tak.
Wiesiek z Kobylarni, tak?
Z brzozy.
Z Brzozy. W Brzozie kupowałem ten samochodzik, co nie? Na reporterku i co to jest? Zasilniczek?
Roma.
Motoromka, poczekaj, bo kurczę motoromka, ale jakaś inna widzę. Bo te motoromki to z reguły miały ten wydmuch u góry chyba, z tego co pamiętam.
Tak.
A ty masz jakąś inną wersję już tutaj. Tak, ale to ty przerabiałeś, czy nie?
Nie, nie, nie. To są dwa rodzaje.
Aha. Nie no, przynajmniej nie brzęczy ci nad głową, kurczę, bo...
Brzęczy nad głową i fajka nie jest na dole, nie? Bo tam była fajka od dołu.
Aha. Aha. Nie no, super, kurczę. I ile w sumie dzisiaj latałeś?
Pół godzinki.
Z pół godzinki. No. I jak się sprawuje silniczek?
Fajnie, fajnie, mocno jest.
Tak? Ja byłem dzisiaj godzinkę i jedną minutkę, no teraz tutaj łaziłem i 50 powiedzmy 1 km przelecieliśmy. Jest 15:17. Trzeba się zwijać, bo o 16 mam być w domciu, a o 17 idziemy w gości, no bo przecież są w końcu święta. Herbatka, kawka, ciepełko, strach dotykać, żeby nie poparzyć się, co nie? O, także mamy takie zorganizowane ciepełko na te minus 10, co dzisiaj tutaj jest. No staj sobie tam, kurczę, nie będzie ci zimno, co nie? No. O. Także tak się tutaj raczymy.
Bo z chęcią na lot zabrał.
Przypomniałem sobie, że miałem sfilmować, co się z gaźnikiem dzieje przy tej temperaturze. No, jest trochę tu oszronione, co nie? Tam wewnątrz, no troszkę lodu jest trochę lodu. No ale to jest miękkie. No przy czym, kurczę, on jest letni. Teraz jest letni. No ale to jest jakieś pół godziny po wylądowaniu. Także, no, tunel, mój pomysł <clears throat> na to, żeby nie zmarzł, się sprawdził. O, bo silnik Simolek jest silnikiem niedogrzanym, co nie, więc jest osłona tam, zachodzi trochę za głowicę i jest, ma ciepełko. No dobra, składam się. Wszystko w porządku. Akurat nad nami przelatuje klucz dzikich gęsi, pięknie. Pięknie lecą. Oj. I gęgają. I gęgają. No dobra, składam się. No i spadamy z superaśnego latanka. Kolejne latanie <laughs> w scenerii zimowej. No nie, Wiesiek z Brzozy przyjechał. Arek, później Rząsia, mamuśka. No nie, no polataliśmy. Rafał gdzieś tam w Starogrodzie. Cześć, ja. Cześć. Dobra, spadamy do domciu, bo teraz w gości trzeba iść. No i skończyliśmy latanie. Na zewnątrz mamy minus 9 stopni i jest godzina 15:48. Plan był do 16 i zrealizowane wszystko w 100% i jedziemy teraz do domciu. O.